Witam. Poruszymy dziś ciekawy temat, jak doczyścić przypalone po długotrwałym używaniu, czy po prostu zabrudzone osadem z zewnątrz garnki i patelnie stalowe. Za rekwizyt posłuży nam taka oto patelnia. Sprawuje się świetnie, mamy ją już spokojnie piętnaście lat, wnętrze igła, ale z zewnątrz nagromadził się osad. W którymś momencie po prostu patelnia została zaniedbana i ten osad zaczął się zbierać. Krąży wiele sposobów, jak sobie z takim wyzwaniem poradzić. Wyselekcjonowaliśmy trzy najbardziej popularne i będziemy je testować. Czyszczenie solą. Czyszczenie sodą oczyszczoną z uprzednim moczeniem w roztworze sody. Czyszczenie sokiem z cytryny z uprzednim moczeniem. Odpuściłem mycie octem. Mieszkanie po tym sposobie śmierdzi octem przez dość długi czas, tym bardziej w sposobach, które zawierają gotowanie octu. Patelnia jest duża i równomiernie pokryta tym osadem, tak więc materiału testowego jest sporo. Metody z proszkiem do prania, kolą, detergentami, pastą B H P i tak dalej pomijam, bo szukamy naturalnego, prostego i taniego sposobu. Próba pierwsza, sól. Poleca się od razu zacząć szorować bez moczenia, ale postanowiłem namoczyć patelnię w roztworze z litra ciepłej wody o temperaturze około pięćdziesięciu stopni i łyżce soli. dwadzieścia minut moczenia, po tym czasie nie druciak, tylko zmywak z szorstką stroną, na którą posypuję sporą ilość soli. Jak widać, coś schodzi, ale szału nie ma. Zobaczymy, jak będzie w pozostałych próbach. Próba druga. Soda oczyszczona. Namaczam drugą, nietkniętą jeszcze stronę patelni. Proporcje to mniej więcej czubata łyżka sody na około półtora litra ciepłej wody. Zostawiam na około dwadzieścia minut. Po tym czasie znów szorowanie gąbką. Po pierwszej próbie tu jestem pozytywnie zaskoczony. Osad nawet przy szorowaniu zmywakiem schodzi dość łatwo, a patelnia moczyła się dość krótko. Przejdźmy do próby trzeciej. Sok z cytryny. Procedura taka sama. Namaczamy część patelni przeznaczoną do testu w roztworze z cytryny. Około dwadzieścia minut i szorujemy. Proporcje to około półtora litra wody na sok z mniej więcej połowy cytryny. Idzie lepiej niż po soli, ale gorzej niż po namoczeniu w sodzie. Moim zdaniem zdecydowanym zwycięzcą jest soda oczyszczona i tym sposobem spróbuję wyczyścić całą patelnię. W tym celu namaczam ją na około godzinę w trochę większej ilości wody, bo patelnia jest dość duża. Zachowuję jednak proporcje, mniej więcej na około dziesięć litrów wody daję trzy cztery czubate łyżki sody. Osad schodzi dość łatwo, jednak w miejscach, gdzie uzbierała się grubsza warstwa, zamiast zmywaka używam druciaka, pseudodruciaka z tworzywa sztucznego. Idzie dość łatwo, tylko w trudno dostępnych miejscach musiałem pomóc sobie nożem, jednak osad był bardzo dobrze rozpuszczony i wszystko poszło sprawnie. Całą patelnię wyczyściłem w nie dłużej niż dziesięć minut. Po wszystkim wyglądała tak. Efekt ocencie sami. W jednym małym miejscu, gdzie patelnia nie była zanurzona, ścieranie idzie jak widać o wiele ciężej. To dobry wyznacznik rozpuszczającego działania sody. Przy okazji przetestowany został sposób ze zwiniętą w kulkę folią aluminiową. Okazała się wcale nie tak dobrym materiałem czyszczącym, chyba że robiłem coś źle. Podsumowując, wyzwanie było naprawdę duże, bo patelnia była mocno pokryta osadem. Mimo wszystko jednak udało się, tak więc myślę, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach waszych przypadków też się ten sposób sprawdzi. To tyle, pozdrawiam i do następnego. Cześć!